Biegnę, biegnę, biegnę. Jestem najdalej! Siemano, z tej strony Aleksi, a ze mną jest Maxix i mamy tu kolorowy parkour, którego, który już przegramy. O, spadają. E, musimy biec. Jeśli nie staniemy na odpowiednim kolorze, to będzie śmierć. W ostatnim chwili, znowu pomarańcz. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobra. Runda numer dwa się zaczyna. A tam patrzcie, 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 patrzcie na, na to. Widzieliście? O, kwadraciki. A tam nadal Maxix tańczy. Żółty, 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 żółty. Dobra, ja już wolę tu poczekać. Różowy, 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 jasny, różowy, różowy. Dobra, tu będę stać. Kolejny różowy był za daleko, więc dobrze, że tu staliśmy. Dobra, szary. Brąz. Brąz, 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 brąz. Dobrze, że nie pobiegłam dalej.
Nie spadnie.
Szary, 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 szary! Żółty, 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 żółty. Dobra, za daleko jest następny. Brąz, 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 brąz. Dobra.
O!
Drugi jesteś.
O!
A jestem czwarta. Ja dobiegłam czwarta.
Nie dobra.
Biegnę, biegnę, biegnę. Jestem najdalej! To teraz ryzykuję.
Zaczęło się!
No już dawno. Panie, miał pan spaść.
Tak, ja przegrałem.
Dopóki nie spadniesz, to nie przegrałeś. Jest! Uff, udało się. Teraz pomarańczowy. Jest!
Tam
Fiolet, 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 fiolet. Dobra. Dalej się boję iść.
gościu wygra.
No, wygra, wygra.
Ja będę
Błagam, jest! Mam brzydką minę. Dlaczego mam taką obrzydliwą minę?
Tata, szósty.
Zaczynamy. Prawie zeskoczył tamten. Już mu chciałam powiedzieć, że chyba błąd popełniłeś, ale... Wracać! Uff. Bałam się, że nie dobiegnę.
Nieprawda.
Zaraz was dogonię.
Prawda.
Dobra. Nie, nie dobiegnę. Nie dobiegnę. No. Zaryzykowałam!
Dyn, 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 dyn.
I tym razem się to nie opłaci. Zgadnij, czym jem jogurt.
Nie doszłaś.
Nie zdąży... Yy, spadłam, nie zdążyłam dobiec. Zgadnij, czym jem jogurt. Pytanie za tysiąc punktów. Zgadłeś! Tym widelcem.
No bo coś, co kompletnie nie ma sensu. No widać, no. Dobra, by były inne rzeczy, jak na przykład.
Bo został mi widelec akurat tutaj w pokoju. I co bym miała jeszcze na ły- po łyżeczkę biegać? Jejku. Nic.
Co?
Szary, szary, szary gość, szary, szary, szary coś! Widzisz? Szary, szary, szary. Ja jestem pierwsza. Dlaczego znowu mam brud- brzydką minkę? Dlaczego mi się coś dziwnego łączyło? Patrzcie, jak ładnie tańczymy! Jak ja kręcę tyłkiem! Jak ja kręcę tyłkiem! Jak ja kręcę tyłkiem! Yo, yo, yo! E, e, e. Go, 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 Power Ranger! O. Gościu, jesteś za szybki! On ma jakiegoś speeda oszukanego. Skoczyłeś! Coś ty narobił! Czemu ty zeskoczyłeś w ogóle? On spadł!
Myślałam, że, że już się pojawi.
Za, za bardzo się pośpieszyłeś. A ja wygrałam! Jestem jedyna na podium! Jestem jedyna na podium! Jestem jedyna na podium! O, o, o!
I wiem,
O, o, o! Tańczę jak ten ludek! Tańczę jak ten ludek! Tylko na krześle.
mam cztery, mam...
Trochę sobie plecy wydrapałam tą moją poduszką. Wiesz jaką. I jak ślicznie!
Było totalnie ostatnie. Wcale nie mam przewidywań.
Oni tak głupio skończyli.
Yy,
Myślałam, że zaskoczy ten kapturnik. Nie! Zabrakło centymetra! Ale jak na razie myślę o Minecrafcie najbardziej, bo na Minecrafcie łatwiej się połączyć. Popełniłeś błąd, za daleko pobiegłeś.
wiem.
Trzeba było trochę przystopować z biegiem. Jaki kill po prostu, na całego. Łeb w łeb z rudą jestem. Padło, dobrze. Wiedziałam, że się nie dobiegnie. Jest! Tak się wygrywa! Tak się wygrywa! E, e, e. A ty masz na przykład kamerę w sobie, czy masz nad sobą?
Taką
No tą kamerę od myszki, wiesz. Spadła? Gdzie?
Nie.
Gdzie jest cyjan?
Nie.
Spadłam! Nie, nie mogłam znaleźć cyjanu. A swoją drogą zawsze mnie zastanawiała ta nazwa. Cyjan. Wiesz, że jak dodasz jedno, jedną literkę, to będzie śmiertelna trutka? Tylko ta nazwa jest taka dla mnie wkurzająca. Dobra, nieważne. Po prostu ta nazwa mi się nigdy nie podobała, tego koloru. No dużo osób zleciało ładnie.
Jeszcze śmie...
Dalej nie dobiegnę.
Tam ma jedną piłkę dalej.
Ale zaryzykowałeś? Płaciło się to tym razem. Nie dobiegnę tam.
Też.
No, ale ja bym nie dobiegła tam po prostu. Szczęście miałeś. Szczęście początkującego. Opa! I jestem druga! Jo, o, o! Kasa wpada.
Mam jej za dużo.
Taka do strapu jest zasada. A! Wpadło!
Double jump.
No ładny double jump.
Co tym robić?
A my idziemy w łeb w łeb.
Ja tym double jumpa robię.
Nie! Zginęłam! To było takie skupienie, teraz tylko on zrobi, patrzcie. Patrzcie, co on robi. To są zakazane ruchy. Dawaj, startujemy, chcę startować.
Woda? Woda?
Środa?
Woda czy środa? A loda!
Loda!
Bo zrozumiałam woda, środa i, i na końcu loda. Nie lubię gałkowanych, wolę kręcone albo takie, wiesz, e, magnumy jeszcze lubię.
Burgera? Burger, a chcesz
Nie lubię burgerów w ogóle.
No co ty chcesz?
Wolę wrapa. Masz wrapa? Tam jest dużo mniej ciasta. Nie lubię ciasta.
Nie, ale mam Bloxy Cole. Albo pizza!
Pizzę zawsze! Nie znasz mnie? Pizzę to ja zawsze ciągnę. Niam, niam.
Jedz, jedz to.
No właśnie sobie kupiłam, jakby co. A...
O! Gdzie jesteś?
Obok ciebie. A po co nam ta pizza, to nie wiem. Jest.
Pistolet o stół.
Jestem najdalej. I macham tą pizzą!
Strzelam pistoletem!
A ja trzymam pizzę tak na pionie.
Nie się da. pięćdziesiąt wygranych.
A po co? Już tyle.
No tam jest taka fajna sprężynka, która chyba przyspiesza.
Jezu, zamyśliłam się chwilę, a już przeszła kolejna kolejka i nie będę pierwsza przez to. Bo się zamyśliłam po prostu. Nie będę druga.
No i to game.
Zostaw mnie. Jestem skupiona. Jak ładnie poleciałeś! Czekaj, ja, ja, poza mną jest jeszcze jeden, który stoi w miejscu. Dobra, y, dwóch. Jeden stoi w miejscu, a jeden biegnie za mną.
Kupiłem wszystko do sklepiku. Oprócz sprężynki.
A ta sprężynka jest za ile?
pięćdziesiąt.
A, to mi jeszcze trochę brakuje, bo ja mam póki co osiem.
Ja mam dwadzieścia.
Wygranych? Jak to możliwe?
To z prezentów są, z prezentów.
A, to ja nie wiedziałam.
I na tamtym. W tym momencie dostałam osiem gram.
Mm, dobra, ja mam dwadzieścia dwa. Wygrane. Bo pootwierałam prezenciki. Tutaj zerknę, jaki mamy czas.
A jeszcze za dziewięć minut.
No, to teraz nie zerknę.
Double jumpował.
Biegnę, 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 biegnę.
Uratował cię ten twój jump. Gdzie jest ten brązowy? Jejku! <laughs> Jak się posypało! Ja musiałam w pewnym momencie zawrócić, no bo nie miałam w pobliżu brązowego. Biel, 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 biel. Kasa wpada.
No! God, please, no!
Nie, nie, nie.
Granat, granat, granat.
Jakby co to cyjanowy, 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 no nie.
Czerwień.
Pomarańczowy.
Dobra, będę druga chyba.
Przegraj. Już.
Dlaczego mam przegrać? Ej, już? Ja tutaj jogurt widelcem jadłam.
No.
<laughs> Ale ładnie pospadali. La, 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 la. A, kolejni spadli.
Dali sobie. No nie.
Mm, tam mogłabym nie doskoczyć, więc... Mądrze. Maxisa wyprzedziłam.
Prawda, nie wyprzedzisz mnie na długo.
Spadłeś!
Ile to nagranie trwa?
Mm, zaraz ci powiem. Nie wiem, ale ja też zawsze dużo wyci...
Lewym.
Jak lewym, jak ja go cały czas klikam?
Lewym, nie prawym.
No, a, dobra. Walę kasę, walę kasę. S R A M kasa. Jakby co, YouTube nie przeklinam. Mm, dobra.
Te wszystkie ślady.
Yy, skupienie, skupienie na maksa. Oczywiście standardowa łapka w górę, subskrypcja dla nowych y, oglądających, nie subskrybujących oczywiście. Więc
Jem dla ciebie loda.
dzięki. Nie lubię gałkowanych za bardzo. Więc do zobaczenia. Ty, y, on mnie zabił. Do zobaczenia i cześć.